Siema widzowie, witam was na kolejnym odcinku na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku, tak jak widzicie... Chwila. Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj, jak już widzicie po tytule, zrobimy sobie vlog meczowy, vlog z naszego meczu, ale to nie będzie taki sam film, jak ostatnio robiliśmy, bo wtedy spędzaliśmy dzień, pokazywaliśmy wam, jak spędzamy nasz dzień meczowy, a dzisiaj pokażemy wam, jak gramy i zrobiliśmy skrót naszego spotkania. No spotkania niekoniecznie dla nas udanego, ponieważ traciliśmy pierwszy raz punkty w tym sezonie, ale na pewno fajnie będzie sobie to zobaczyć, przeanalizować. Także co, ja nie przedłużam i zabieramy się do oglądania naszego meczu. No i zaczynamy oglądanie, także tutaj macie wyjście zawodników, wyjście dwóch drużyn, naszej, czyli Legsadu Kościelec, no i naszego przeciwnika Zrywu Kłębanowice. No i plan był od początku taki, żeby wyjść na nich wysoko, było to jednak naszym zadaniem było prowadzenie gry, strzelenie jak największej ilości bramek i wygranie tego meczu. No taki mieliśmy cel i tego się spodziewaliśmy. Niestety przeciwnicy nas zaskoczyli, co widać już na pierwszych klipach, ponieważ oni gdzieś wyszli z dwoma, trzema kontrami. My ciągle budowaliśmy grę, to fakt, byliśmy przy piłce, ale za bardzo nic z tego nie wynikało, to oni wychodzili z kontrami, które no też nie miały zbyt dużej jakości, ale jednak potrafili odpowiedzieć nam. No my ciągle budowaliśmy tutaj nasze ataki, tak jak widzicie. Były gdzieś fajne momenty, no i na pewno zaraz to zobaczycie. O, tak jak tutaj jest pierwsza taka fajna akcja naszego zespołu, gdzie Emil dostał piłkę, wypuścił naszego kolegę, no i mało brakowało, mielibyśmy pierwszą taką dogodną okazję, natomiast trochę nam tam zabrakło. No jak widzieliście, cały czas na nich siedzieliśmy, jakby budowaliśmy tą grę. Tutaj, o, kolejny strzał z daleka. No to my prowadziliśmy grę, no, mieliśmy przez większość czasu piłkę, przeciwnicy wychodzili z pojedynczymi kontrami, ale to piłka była ciągle u nich na połowie i staraliśmy się tworzyć jakieś akcje. No i pod koniec pierwszej połowy udokumentowaliśmy naszą przewagę bramką z karnego, którą wywalczył Emil i tak samo strzelił tego karnego Emil. Także jeśli chodzi o pierwszą połowę, to to byłoby na tyle. Tak, żeby ją jeszcze szybko podsumować, no to jak widzieliście, przeważaliśmy, tworzyliśmy sobie sytuację, udało nam się strzelić z karnego, no i na drugą połowę wychodziliśmy z takim nastawieniem, żeby cały czas to kontynuować, no i strzelać kolejne bramki. Niestety wyszło jak wyszło, no i zobaczcie, jak to wyglądało. Tak jak wam wcześniej mówiłem o tych długich piłkach za plecy obrońców, to właśnie w tej akcji na samym początku mieliśmy już pierwszą sytuację z tego, gdzie Gracjan dał ciasteczko do Emila, ale ten gdzieś nieczysto trafił w piłkę i piłka wyleciała ponad bramkę.
Tutaj już widzicie, z Bartkiem jestem na boisku i to było jakoś około 55 minuta, także mieliśmy trochę czasu, żeby się pokazać i tutaj już w pierwszej akcji spresowaliśmy bramkarza i miał już sytuację, żeby gdzieś uderzyć, ale piłka gdzieś mu odskoczyła, źle sobie przyjął i niestety przeciwnik doskoczył do Bartka. Tutaj no, gra w drugiej połowie była już trochę bardziej chaotyczna, nie kontrolowaliśmy jej tak jak w pierwszej, no przez co straciliśmy bramkę, no wdaliśmy się w grę przeciwnika, bo zamiast cały czas ją kontrolować, zarządzać tym tempem gry, to zaczęliśmy się kopać po czole, takie jakieś bezsensowne decyzje podejmować. No było dużo rzutów rożnych, no szkoda, że też żaden nie doszedł do skutku, gdzieś nie mieliśmy żadnej okazji. Tutaj był taki moment, gdzie było jedno zgranie, drugie, ale piłka gdzieś odskakiwała lub był taki gąszcz w polu karnym, jak strzelaliśmy, że przeciwnicy to wszystko blokowali. Tak, tutaj oddałem też strzał, ale zabrakło trochę siły, precyzji, no i nieczysto trafiłem w piłkę, to przez to po prostu ten strzał był jaki był, ale trzeba przyznać, że był straszny gąszcz tam i naprawdę w każdej sytuacji było ciężko cokolwiek tam zrobić, bo przeciwnik naprawdę dobrze się bronił i murował tą bramkę. Brakowało nam tego, żeby zarządzać tą grą odpowiednio, bo przez to straciliśmy tą bramkę, bo przez to, że chcieliśmy grać na siłę do przodu, gdzieś straciliśmy tą piłkę, oni wychodzili z kontratakami, no i między innymi przez to straciliśmy bramkę na 1-1. No szkoda, bo kiedy nie idzie z przodu, to jednak warto po prostu trzymać tą piłkę przy nodze, nie oddawać jej bezsensownie, bo jeśli wiesz o tym, że przeciwnik się muruje w polu karnym i gdzieś te strzały nie dochodzą do skutku lub po prostu nie siedzą ci dzisiaj, to powinniśmy byli trzymać tą piłkę, grać gdzieś nią dłużej, rzucać od strony do strony, ale no łatwo się teraz mówi po meczu, no w meczu jest całkowicie co innego. Było dużo wrzutek i tutaj jest kolejny rzut rożny, już nie wiem, który z kolei. Tutaj moja nieudana próba przewrotki, też kolejny strzał sprzed pola, tym razem nie zablokowany, ale za lekki bramkarz go z dużą łatwością wybronił. Bramki przeciwnika nie mam nagranej, niestety lub stety, bo tam gdzieś popełniliśmy kilka błędów, które się nawarstwiły i przez co straciliśmy tą bramkę. No jak widzicie, tutaj cały czas próbowaliśmy coś zrobić, to skrzydłami czy środkiem, ale jednak za dużo tego chaosu było, gdzieś straciliśmy tą piłkę, nie utrzymywaliśmy się przy niej, ale też żeby się nie... 3-2 Barcelona Espanyol, o, ojej, oj. Tak żeby nie zamulać i nie mówić w kółko tego samego, no to wyciszę się i po prostu oglądajcie, jak to wyglądało i czasami będę dawał jakieś swoje spostrzeżenia.
Dawaj, dawaj, gonisz, gonisz! Uderz! Jest! Ej, ej!
No na końcówkę spotkania przeciwnicy już cofnęli się całkowicie, tylko żeby bronić wynik. No my tutaj staraliśmy się coś tworzyć, jakieś ataki, ale to wszystko było na tyle chaotyczne, każdy chciał grać sam, no tak jak widzicie tutaj zamiast się jakoś mądrze poustawiać, to niestety graliśmy wszyscy sami, nie jako drużyna, no tak to wyglądało, tak jak teraz to oglądam. No szkoda, ale no co można więcej zrobić, no. Dalej jesteśmy liderami ligi, nie mamy tak naprawdę nic do stracenia. No gramy teraz właśnie z drugim miejscem, będzie mecz taki na styku i warto będzie, co warto będzie? No także co, żeby szybko podsumować ten cały mecz, no szkoda tych straconych punktów, no jak widzieliście, gdzieś ta gra nie wyglądała tak jak chcieliśmy, żeby ona wyglądała, gdzieś się to nie kleiło. No ale głowy do góry, jakby straciliśmy punkty, nie przegraliśmy tego meczu, zremisowaliśmy pierwszy mecz od początku sezonu, więc mieliśmy tam serię 12 kolejek z rzędu zwycięstw. No szkoda, że nie uda się tego dotrzymać do końca, ale nie przegraliśmy, teraz gramy z drugim miejscem, także to będzie zażarta walka, mecz o 6 punktów, tak jak nam to trener powiedział. Także nie pozostało nam nic innego, jak tylko trenować i walczyć o to, żeby teraz się pokazać i z taką złością sportową wyjść na Odrę Ścinawę, na właśnie na naszego przeciwnika i I zrobić wszystko, żeby ten mecz wygrać. A ja dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że taki format Wam się spodobał, bo jest to coś nietypowego i na pewno nie do każdego to trafi, bo to jest skrót spotkania, nie każdy się interesuje piłką nożną, ale chcieliśmy Wam pokazać, jak wyglądają nasze mecze. Niestety ten mecz nie zaowocował w bramki, w taką dużą ilość bramek jak nasze pozostałe spotkania, więc tutaj dla kibica nie było dużo do oglądania, nie było takich ciekawych klipów, więc szkoda, że akurat ten mecz sobie wybraliśmy, ale na to już nie mamy wpływu, tego nie wiemy przed meczem, jak się dane spotkanie ułoży. Także co, nie zapomnijcie o subskrypcji tego kanału, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku. Także co, trzymajcie się.